Z roku na rok mamy coraz większą frekwencję osób, więc jest nam bardzo miło, że te osoby chcą spotykać się tutaj z nami, wspólnie świętować ten okres Bożego Narodzenia.
Około stu osób skorzystało z zaproszenia wójta Krzysztofa Tworka i zasiadło przy wigilijnych stołach w sali widowiskowej Samorządowego Centrum Kultury w Obrazowie, by wspólnie świętować ten wyjątkowy czas.
Takie spotkanie integracyjne, bo to nie są podopieczni Ośrodka Pomocy Społecznej, to są wszyscy mieszkańcy z całego terenu naszej gminy.
To jest ich dzień, chcemy im pokazać, że o nich nie zapominamy, że o nich dbamy i te skromne, ta skromna wieczerza, można powiedzieć, te pierogi, e, łóżka, e, czy wszystkie te dary, które dzisiaj przygotowaliśmy, są dla nich. Chcemy pokazać, że są dla nas bardzo ważni, bo bez, bez nich w wielu przypadkach nie byłoby nas.
Takie spotkania dla części mieszkańców są długo wyczekiwane. Innych trzeba było do przyjścia zachęcić. Jednak dla wszystkich jest to okazja wyjścia z tak zwanych czterech ścian.
Wiele takich osób, które wyczekują, faktycznie pytają się same, same dziś szukają kontaktu, żeby, żeby tutaj pamiętać o nich. No innych trzeba, wiadomo, bardziej zachęcać. Wiele osób, które tutaj przychodzą, które zapraszamy, to są osoby samotne, osoby starsze, które tak naprawdę gdzieś na co dzień no, nie mają kontaktu z ludźmi, gdzieś się zamykają w domu, a tutaj jest okazja wyjść, no, porozmawiać, spędzić czas wolny.
Piękne jasełka zaprezentowała społeczność szkoły podstawowej z Obrazowa, dla której występ przed tak zacną widownią był zaszczytem.
Dla nas jest to zaszczytem, aby dla osób w podeszłym wieku, samotnych, ukazać dzisiaj troszeczkę radości, miłości i wdzięczności za to, że ci Państwo są z nami. Dla tych młodych uczniów będzie to niezwykła, żywa lekcja historii, przekazując najważniejsze wartości w tym czasie, czyli prawdę, miłość, dobroć, poszanowanie starszych ludzi i dzielenia się właśnie dobrem.
Było to wyjątkowe przedstawienie ze względu na jego aktorów.
Ważną rolę pełnią tu uczniowie, ale również w tym roku zintegrowali się moi rodzice i biorą udział również w tym przedstawieniu.
Oprócz uczty duchowej, jakiej dostarczyła inscenizacja dziewczynki z zapałkami, była uczta dla ciała. Uczestnicy zajadali się pierogami, uszkami, barszczem, rybami, ciastami. Jerzy Strzyż, S T V Info.